Przychodzę do Was z TOP 5 grilli do 3000 zł. Enders Monroe 3 SIK. Piękne stalowe wykończenie, szybka na froncie, widzimy, co się dzieje w środku. Palnik turbo do karmelizacji steków, kuchenka boczna, ruszt z systemem Switch Grid, więc naprawdę bardzo dużo możliwości. Następną propozycją jest Rogue 365 od marki Napoleon. Mimo że ma tylko dwa palniki, to spokojnie one wystarczą do komfortowego grillowania. Świetnie uszczelniona pokrywa oraz kocioł, bardzo gruby ruszt żeliwny, emalia porcelanowa na pokrywie, także się to tam nie zarysuje, oraz precyzyjny duży termometr. To ma nawet składane półeczki, więc jeżeli potrzebujecie małego grilla, to jest sprzęt dla Was. Royal 320 Shadow. Palniki Dual Tube, czyli to, co znajdziemy w najwyższych seriach, jeżeli chodzi o Broil Kinga. Jedenastka zmieści się w szafce, trzy główne palniki, top 1, jeżeli chodzi o sprzedaż, bestseller Freestyle 365. Trzy mocne palniki, kocioł z odlewu aluminiowo-krzemowego, 10 lat gwarancji, emalia porcelanowa, składane półki, co czyni tego grilla kompaktowym, butla się mieści w szafce, tutaj mamy zaślepkę, także wszystko ładnie się prezentuje. Piąty na naszej liście przebojów na rok 2025 jest nowość od Webera, Spirit E310. Butla w szafce, naprawdę solidne póły zamontowane na czterech stalowych śrubach, podwójny płaszcz w pokrywie, świetna izolacja naprawdę w tym grillu będzie oraz masywny żeliwny ruszt. To było moje TOP 5 grilli do 3000 zł. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!